Pozdrowię witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Boboć i słuchajcie, rozpoczynamy super kozacki kolejny odcinek, tak jest, zaczynamy super kozacki odcinek. Jak widzicie, jesteśmy oczywiście na wyspie donatorów. Oto zupełnym przypadkiem Aberka we mnie strzela i co, i cymbał w ogóle we mnie nie trafi.
Ty wiesz, że jak ja cię trafię, to ty padniesz, nie?
<laughs> A wiesz, że ty we mnie nie trafisz?
Gościu, ale ty coś pa... Ale ty, a ty, a ty padasz.
<laughs> Co za lamus!
Ale ty padasz, ale ty pa...
Nie! Wow!
Wow!
Ja cię suna, trafił mnie za czterdziestym razem!
Ej, ale nie był napięty łuk, dałem ci szansę. Woo!
A no, y, powiem ci, wiesz co, ja, ja też dam ci szansę, podgłoszę cię oczywiście tutaj, o, bo cię nie słychać, powiedz coś.
Yy, jestem fanem Bobo, mogę autograf?
O, y, tak, możesz autograf, już ci piszę autograf, masz, tu jest autograf.
Ej, a w ogóle wiesz co się, wiesz co jest grane?
No.
Yy, ja mam te buty, że lód się tworzy, no nie?
Tak.
I teraz jest noc i ten lód nie będzie znikał przez całą noc.
Co?
Serio, możemy zrobić olbrzymie połacie. Patrz.
Ale co ty dajesz, w sensie czemu tak jest?
Stary, nie wiem, ale w dzień to znika.
A też ja mam jedno pytanie, czemu po nie niektóre te bloczki takie puste zostają?
Jakie puste, jak tu nie ma pustych bloków?
No są puste, w sensie...
No, zróbcie się szybko, no. Ej! O.
O, a w sensie trzeba chyba ten, wodorosta rozwalić.
Ui. Ui. A, wodorosta rozwalić, no.
<laughs> Dobra, właśnie Abera, bo ja mam ważne pytanie do ciebie, bo ja sobie tak pomyślałem i w sumie widzowie też pisali mi w komentarzach.
Ty, gościu. Patrz, no.
W ogóle powiem ci tylko tyle, e, zupełnie przypadkiem się spotkaliśmy, co nie?
Nie, ja w ogóle nie wiedziałem, że ty tu jesteś.
<laughs> Ja tak samo, ale Abera, słuchaj, sprawa wygląda następująco, że widzowie powiedzieli, e, byczku, idź zamieszkaj w, Lodo, w Lodolandii.
A dlaczego, ale ty... Czemu nie doceniasz tego, co zbudowałem?
Wow, a co to jest?
Choinka.
E, a właśnie, ta twoja choinka zostawiła, zostawiłeś tą, którą miałeś zostawić, czy nie?
Zostawiłem, stary, zostawiłem. Ja zrobię wszystko, żeby Bobicon mieszkał z nami.
To ja coś zobaczę. Słuchaj, ja właśnie zobaczę, czy ją zostawiłeś, bo jak jej nie zostawiłeś, to moim zdaniem po prostu ja, ja nawet stary nie zamieszkam w tej twojej Legolandii. Tyle ci powiem.
No jak to, stary, no jak? No przecież stoi jak, jak byk.
Zostawi... Jest! Ja cię co na dobre, y, chłopie jednak zamieszkuje w, lo w Logolandii, bo tu jest tak ładnie w tej Ledolandii, że normalnie macie aż choinkę i to jest naprawdę mega kozackie.
Ej, a w ogóle patrz, tu jest bacon zbudowany jako prezent dla, dla wielkiego Bobo.
Jaki bekon?
No patrz, e, tu jest napisana tabliczka.
Gdzie bekon?
To jest prezent dla ciebie, Bobo, za chęć mieszkania tu.
Dla ciebie, Bobo? O, to elegancko, to jak coś to ja sobie biorę i idę stąd.
A, to ty go zabierasz, tak?
No, bo tak, bo w sensie...
Na wynos? Bo restauracje nie działają, tak? Że, że...
No, bo... Oj, y, a, dobra, y, to wiesz co?
To masz, masz, nie, to ja ci oddaję w takim razie, to na wynos. Ale to e, zapakować, stary, w styropianowe...
Jednak nie zamieszkam, pozdro.
Ale to w styropianowe pudełko za, zamk- ten za, załadować?
Y,
To złotówkę więcej potrzebuję.
a no to proszę, to, to, to proszę, to, nie, to załaduj.
E, dobra, dobra, to już tutaj na wynos, to ja oczywiście tutaj odłożę.
<laughs>
O, proszę, dobra, pyk, teraz pyk. E, o, w ten sposób, dobra.
Ja cię suna, co to za pudełko ci powiem. Ja cię suna, naprawdę fajne.
O, dobra, e, zapakowane. E, to ja proszę o pięć gwiazdek na, na serwisie, gdzie pan zamawiał to jedzenie.
E, pięć, ja chciałem sześć wstawić.
A, bo myślałem, że jest do pięciu, to pan dziesięć wstawi w takim razie.
A no to dobra, to ja dziesięć wstawię w takim razie.
To życzę smacznego, pozdrawiam.
To dziękuję, pozdrawiam, ja sobie tego bekona wezmę właśnie.
Ty nie no, dzbanie, wracaj tu, mieszkasz czy nie mieszkasz?
Ale no przecież powiedziałeś, że mam stąd iść z tym bekonem.
Nie, no bekon to możesz odłożyć, stary, ja to szczerze?
Gdzie mam odłożyć?
Szczerze to bym bekon chętnie oszamał, nie? No, serio.
Ta, no a jak, chłopie, dobry bekon.
No, gościu.
To ja mam pomysł, a lubisz taki bekon na surowo, czy taki bardziej piec pieczony?
Nie, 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 surowego wiesz co nie, serio, surowego nie.
To poczekaj, gdzie ty masz jakiś piecyk tutaj? Masz tu jakiś piecyk?
No tu jest, stary, piec jak siema.
O, chłopie, już wkładamy i robimy teraz smażony bekon.
O!
No, tylko coś się nie robi.
Ty! Ej, faktycznie, patrz, zrobił się! No pa!
Zrobił się.
Pa, zrobił się!
Jo, cię suna, zrobił się, ale...
Ej, to było dziwne, ale się zrobił.
Y, ale y, ta, ale mam jeszcze jeden. Dobra, wiesz co?
Tak? O! O!
Odstawię ci go na miejsce, żeby nie było, że kradnę. Już tutaj kładę. O, elegancko odłożyłem.
A, dobra, nie, to gituwa jest teraz, no.
No, teraz jest gituwa. I słuchaj, właśnie pomyślałem, że będę mógł zamieszkać w tej twojej Le- Legolandii, a tylko ze względu na to, że zostawiłeś tutaj tą y, choinkę, a choinka oczywiście to jest symbol Bobusia, to nawet dirta postawię, żeby było tak ładnie, klimatycznie.
Ty, a gdzie byś chciał zamieszkać? To jest dobre pytanie.
Gdzie ja bym chciał zamieszkać? W Legolandii.
No dobra, Lodolandii.
No. I w ogóle jeszcze muszę powiedzieć, żeby widzowie wiedzieli, e, tutaj dostałem kilof od Aberki, jakby coś, to jest prezent, taki wydajność pięć, niezniszczalność trzy, szczęście cztery i naprawa dziesięć, więc kozacko, naprawdę kozacko.
Dostał. No najlepsze jak jest w grze, stary. <laughs> dziesięć.
dziesięć? Nie, pomyliłem się, dziewiętnaście.
Nie no.
E, <laughs> no.
Dobry jest kilofik, dobry, nie? Dobry, no bo ja cię, stary, rozwaliłem, przepraszam, nie chciałem.
No rozwaliłeś mnie, ale czy przepraszasz, to ja za bardzo nie wiem. Ale mam jedno do ciebie pytanko. E, a, Aberka?
Co?
Bo się zaraz po prostu pogniewamy, ci powiem. Jakieś...
Nie, dobra.
No?
Jakie ty masz pytanko, stary?
Ja mam do ciebie pytanko. Po pierwsze to jest sobie...
Nie ma czasu na wyjaśnienia, stary, ja uciekam stąd, elo.
Gdzie ty idziesz?
No, no, no stary, ja muszę uciekać stąd, bo to są zombiaki.
Abero! Wracaj mi tu! Ja ci no zombiaki są, bo tutaj nie macie oświetlonych rzeczy w ogóle, ja ci powiem. I to jest tego... Jo!
No co za chłop!
<laughs> Chłop, a też...
Dobra, gdzie chcesz rozbić swój obóz?
E, nie wiem, tutaj będę miał, o, w tym miejscu.
Ale to jest mój dom.
Tutaj. No to, to akurat. Jak masz tabliczkę, chłopie, czy nie masz tabliczki? Gdzie tu jest jakiś...
Nie, ale jakieś drewno, wiesz co, może się znajdzie?
Dobra, to ja wezmę sobie drewno, gdzie tu masz jakieś... Ty w ogóle, chłopie, nawet nie wiesz chyba, co masz w, w tych... W, w...
No, to prawda, nie wiem.
<laughs> Dobra, y, wiesz co? Sobie napiszę tabliczkę, o, na przykład w tym miejscu. Y, tutaj, tutaj jest kurnik.
Ty, nie, to zróbmy, że mieszkamy razem, stary. Patrz, tu są drzwi i tutaj byśmy zbudowali dalej lód.
No, już, zrobiłem.
Patrz, no weź mnie posłuchaj, no i tutaj byśmy ci zbudowali coś i mielibyśmy przejście, stary.
No. Jo, ci suna, to brzmi jak dobry plan.
I ty byś miał wtedy, i ty byś miał wtedy przejście od razu na swój, e, swoją wyspę donatorów i całą swoją, wiesz, ekipę.
No, a sobie przeczytaj, jaki zrobiłem ten, y, tabliczkę, jaką zrobiłem fajną.
To jest napisane, co? Pewnie e, tu nie mieszka Aberka.
No. Nie, lepsza.
Albo nie, tu mieszka Bobo.
Patrz.
Tutaj jest kurnik Bobo. Ja nie wierzę, chopie!
No co mi niszczysz? Ja cię suna, ja ci tu bekon.
Patrz, tu byś sobie dom zbudował.
Dobra, a weź mi te buciki ściągnij z, z tego, z...
No.
No i teraz jak chcesz... Co mnie zaatakowało mi coś?
Ty, gościu!
Co mnie zaatakowało?
Spadła tutaj, spadła.
Tutaj chłop mnie zaatakował, nawet go nie zauważyłem, chłopie.
Wow!
A mam w ogóle pytanie, ja mam coś podpisać, że tutaj mieszkam, czy coś, czy, czy nic?
Ale co to co?
Bo y, ja tutaj zaczynam mieszkać, prawda?
No.
Y, czy ja mam coś podpisać, że ja tutaj mieszkam?
A czy jak chcesz, ja, ja, ja bym podpisał chyba.
No to, a gdzie ja mam to podpisać?
A, e, e, no to tutaj musi być tabliczka, że jest tutaj domek i Abry, i Bobo.
No? Jo, to brzmi jak kozacki plan.
Żeby ludzie, wiesz, wiedzieli, że tutaj jest wejście do nas.
Tutaj, w tym miejscu?
No, no.
Dobra, to, a tu w ogóle to powinien być chyba przycisk, tak mi się wydaje. Ale dobra, postawimy, czyli tak, tu e, mieszka Aberka i Bobuś. Dobra, napisałem, elegancko.
O, a tu patrz, a tu napiszę zakaz wstępu lamusom.
<laughs> To dopisz Elvis Agentix. Ja cię suna, znowu mi ktoś tutaj strzela normalnie.
<laughs> Ej, dobra, jest fajnie napisane.
Poczekaj, wyjaśniam tego chłopa tutaj.
Wow!
Co tu jest?
Wow!
Zakaz wstępu lamusom.
Wow! Wow!
Chłopie, to ty nie możesz wejść.
E, gościu!
No.
Ty, gościu, we, we, we nie pogrywaj, nie?
Dobra, żartuję. A zobacz, jak ładnie podpisałem. Tu mieszka Aberka i Bobuś.
Podoba mi się. Tu mieszka A, B, R, F, S, F, S, F i B. Aha.
No pięknie, chłopie. Ty, a w ogóle z tymi kliperami to ci powiem lipa chyba fest.
No pięknie, chłopie. Ej, to jest mega akurat przypał, nie?
No, a mam pytanie, czemu tak tutaj wolno niszczysz ten lód, a tam wcześniej tak szybko niszczyłeś?
No bo to jest ten lód z butów, tego Frozen coś tam, srata tata.
Aha. Srata tata.
No tak!
Srata tata, to jest piękne słowo, powiem ci, to jest piękne słowo, bo jednak by to się przydało, żeby tutaj nieco było więcej tej, wiecie, wiesz, dirta, co nie? Bo, ej, i co w ogóle pomyślisz o tym, że ja stworzę zamiast, zamiast domku, to ja stworzę kurnik?
No, przydałoby się. On się topisz. Stary, spoko, ale ty chcesz mieć tutaj z dirta to wyłożone, czy jak chcesz mieć zrobione?
No, znaczy to będzie wszystko z dirta, w sensie domek cały i w ogóle wszystko.
Bo ja bym proponował, żeby jakby tutaj nie było takiego, patrz, tunelu, tylko żeby jakby była przerwa, że patrz, wychodzisz z tych drzwi, przerwa i gdzieś dopiero na przykład tutaj twój domek.
No. No.
Żeby...
Czyli jednak, no dobra, możemy tak zrobić, nie ma problemu.
Że mamy jakby wspólną działkę, ale oddzielne budynki, bo jakby ja mogę mieszkać z tobą jak najbardziej spoko, ale wydaje mi się, że mega kozackie by było, żebyśmy mieli dużo budyneczków.
Mhm.
Serio, nie wiem, mi się tak wydaje.
Ta, to jest, może to nawet być dobry pomysł, ci powiem.
No.
Czemu by nie? I w ogóle na przykład, żebyś mi pomógł zbudować tu jakiś dom albo coś takiego, też możemy takie coś wymyśleć, nie?
No gościu, no wiadomo, nie?
Gościu, wiadomix, tak mi też się wydaje. Ale w ogóle wiesz, co ci powiem, Aberka? E, że ja to nie wiem, czy ja chcę z tobą mieszkać w sumie, tak sobie pomyślałem.
No. Ty, ale już zaczęliśmy budować, nie?
Ale, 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 bo tak z tobą tak mieszkać, Aberka. A dasz mi buciki?
Ty, no mieszkaliśmy w Lodowicach.
Dasz mi buciki?
E, mogę ci zrobić żelazne.
O, to fajnie będzie. A możesz mi skórzany zrobić?
O, tu są. Wezmę sobie, dzięki.
Są jakieś?
No.
Skórzane były?
Tak, skórzane wziąłem.
E, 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 nie wiem skąd, a, ale fajnie.
Patrz, jakie fajne mam skórzane. No widzisz, jakie mam skórzane?
Pokaż.
A pytanie, masz tu gdzieś yy, kowadło?
A gdzie ty jesteś?
O, tu jest, patrz.
A jakie ty masz skórzane? To, a to były pokolorowane chyba, nie?
No już ci pokazuję. Patrz. Już poczekaj, napiszę. Okej. Już napisałem. Oj, rozwaliło się.
Coś ty zrobił z moim kowadłem? Coś ty zrobił.
No bo rozwaliło się. Masz skórzane.
Jak to skórzane, jak to diamentowe? Co, coś ty...
No skórzane przeczytaj!
Kuszane. Co to od, od, od słowa kusza?
Aberka. Nie no, skórzane są. Ja, no przecież, przecież, przecież...
Ja cię kręcę. Syky ukreskowane R Z A N E.
No buty! O co ci chodzi, Aberka? Nie wiem, co ty mówisz.
Jaki gość!
Ale chłopie, ja to dobrze napisałem! A mam w ogóle jedno pytanie. Jak to zrobić takiego, takiego grass dirta czy coś?
A, to trzeba tutaj y, poprowadzić albo grass dirt, albo ma, y, wziąć stary blok grass dirta.
No. A masz blok glass dirta?
Ja nie, ale we wiosce na pewno mamy, w tym naszym starym mieście.
Ej, a co, co w ogóle jakbym też tutaj sobie na przykład sklep stworzył, co ty na to?
No tak!
I ja cię suna, będę wtedy najbogatszym normalnie ziomeczkiem.
No.
W sumie to już prawie jestem.
No, w sumie to jesteś, to prawda.
<laughs> Ej, ale to jest w ogóle robienie tego sklepu, to było najlepszym, najlepszym możliwym rzeczą, jaką tylko mogłem zrobić w Minecrafcie, serio.
Ej, ale serio, no to była dobra akurat chyba rzecz, nie?
Bo przez to wy wszyscy ode mnie zaczęliście kupować książeczki i przez to miałem monopol na książeczki, to, to, to znaczy, że dostałem od was całe wasze złoto. Naprawdę. Ale dobra, Aberka, wiesz co ci powiem?
Co mi powiesz?
Ja to sobie idę sam budować. Elo, byku.
A, to...
<laughs> Pozdro!
To, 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 to elo.
E, e, o, tu żebyś mi nie przeszkadzał, tak o, postawię i będzie fajnie.
A. Aha.
Pozdro.
A, to mi zamurowałeś. Do, dobra, pozdro.
No bo to mój domek, pozdro. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować i lajkować ten kanał, ponieważ to jest bardzo ważne. I wpadajcie na Discorda, macie pierwszy link w komentarzu, znaczy w, w opis, no, no gdzieś tam jest. Zapraszam, ja uciekam, do zobaczenia, trzymajcie się i piszcie, co możemy zrobić w Legolandii. Ja uciekam, do zobaczenia i pozdro!